Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Wczoraj mieliśmy posiedzenie Zespołu Śledczego Platformy Obywatelskiej do spraw zagrożeń bezpieczeństwa poświęcone systemowi Pegasus. Od pewnego czasu opinia publiczna wie i za, zadaje wielki znak zapytania, czy jest prawdą, że polskie służby specjalne są w, w posiadaniu systemu Pegasus, zwanego przez specjalistów bombą cybernetyczną. Ponieważ wszystkie wypowiedzi członków rządu i innych osób związanych z PiS-em każą nam myśleć o tym, że ten system jest w Polsce, dlatego że nie usłyszeliśmy zaprzeczenia, że go nie ma. Jedynie takie sugestie, że być może jest, a być może go nie ma, albo nie pamiętam, jak się nazywa ten, ten, ten system, na którym pracujemy. Chciałam Państwu po- powiedzieć, że to jest taki system, w którym użytkownik, każdy użytkownik telefonu komórkowego może być na celowniku systemu Pegasus. Ten system jest tak doskonały, że jest w stanie sięgnąć nie tylko do wszystkich zasobów, które są w Państwa telefonie, czyli poczty, rozmów, maili, wszystkiego, co tam się znajduje. Ten system jest tak doskonały, że jest w stanie bez Państwa wiedzy robić zdjęcia. Ten system jest w stanie zamienić się w dyktafon. Problem polega na tym, że on jest nie do wykrycia. I w związku z tym, że sprawa jest bardzo po- poważna, w związku z tym, że każdy użytkownik telefonu w Polsce może być narażony na to, że służby zechcą sięgnąć to po, po ten system i zechcą z niego skorzystać, uznaliśmy, że sprawa jest tak ważna, że czas najwyższy zadać pytanie premierowi. Chcielibyśmy się do, dowiedzieć i żądamy odpowiedzi od szefa rządu. Czy system Pegasus został przez służby specjalne polskie zakupione? Jeśli tak, to kto o tym decydował? Czy premier był o tym poinformowany? W, w ilu przypadkach te, ten system już został użyty? Jak ten system jest autoryzowany, dlatego że mamy bardzo niepokojące wieści, że ten system jest autoryzowany przez właścicieli systemu, czyli tak naprawdę osoby, które są poza Polską. Tak więc to jest kwestia nie tylko bezpieczeństwa nas, obywateli, ale to jest kwestia również bez, bezpieczeństwa Polski międzynarodowego. Czy ten system jest w jakikolwiek sposób kontrolowany? Wczoraj Na posiedzeniu zespołu naszym gościem był były szef S K W, pan pułkownik Grzegorz Reszka, i on mówił jedną bardzo ważną rzecz. Dzisiaj oczywiście, jeżeli jest podejrzenie popełnienia przestępstwa, to po zgodzie sądu również państwo i jego organa mogą mieć dostęp do, do naszych danych, ale to jest możliwe tylko wtedy, kiedy sąd wyrazi na to zgodę. W momencie, kiedy ten system jest w rękach służb, to ta droga przez sąd jest ominięta, czyli tak naprawdę to służby decydują o tym, kogo będą chciały podsłuchiwać, z czyjego te-, telefonu będą chciały korzystać. Bardzo niebezpieczne, w związku z tym ja jako szefowa zespołu kieruję żądanie do premiera Morawieckiego, żeby odpowiedział nam na kilkanaście pytań związanych z tym systemem, a przede wszystkim na główne pytanie, czy jest prawdą, że system Pegasus jest w Polsce.
Szanowni Państwo, sprawa ma znaczenie absolutnie fundamentalne, ponieważ jeśli prawdą są te informacje, a wszystko wskazuje, że tak, o tym, że jedna ze służb zakupiła ten system, to oznacza przestępczą inwigilację obywateli. Przestępczą, bo nie mającą żadnego umocowania w polskim prawie, poza kontrolą sądu i najwyraźniej też poza kontrolą prokuratury. Istotną kwestią jest, kto takie decyzje podjął, czy minister koordynator służb specjalnych, czy premier mają taką wiedzę. Ja ze swojego doświadczenia ministerialnego też jako członek Kolegium Służb Specjalnych przez cztery lata jestem o tym przekonany, że taka decyzja nie zapada na poziomie szefa służby. W tym przypadku C B A, która to zresztą służba nie ma nic wspólnego ze zwalczaniem terroryzmu, a tego rodzaju systemy są stosowane w różnych krajach, raczej niedemokratycznych, no do zwalczania terrorystów i opozycji. Pozostaje też kwestia, przeciwko komu ten system jest używany. Można sobie z łatwością wyobrazić, że przede wszystkim wobec dziennikarzy niezależnych mediów i wobec polityków opozycji. Trzeba się zastanowić nad tym, dlaczego bardzo często dzieje się tak, że dziennikarze śledczy w wolnej redakcji przygotowują jakiś materiał, a dzień wcześniej w prorządowych portalach ukazują się artykuły, które mają ten temat spalić, zmienić czy odwrócić uwagę.
Pytanie, skąd służby wiedzą o tym, że dziennikarze rozmawiają czy przygotowują jakiekolwiek materiały. Sprawa ma charakter niesłychanie poważny, dotyczy fundamentalnych praw obywatelskich i kwestii przestępczego łamania prawa. Tak jak mówiła pani przewodnicząca Kluzik-Rostkowska, dzisiaj służby w Polsce mają pełne możliwości kontrolowania obywateli pod warunkiem, że prokuratura zwróci się z takim wnioskiem do sądu, bądź z wnioskiem uprzedzającym, bądź w trybie tak zwanej kontroli następczej. Więc wczoraj usłyszeliśmy od byłego szefa służby, że nie ma żadnego powodu do szukania jakiegoś obejścia prawa czy stosowania w tym przypadku innej procedury. Więc pytanie numer jeden. Czy mamy do czynienia z przestępczą inwigilacją obywateli? Pytanie numer dwa. Kto podjął decyzję i kto za nią jest odpowiedzialny?
Jeśli mogę jeszcze dodać, szef, były szef S K W, nasz wczorajszy gość, mu powiedział tak: to jest bomba cybernetyczna, to jest sytuacja, w której już nie ma mowy o dochowaniu tajemnicy dziennikarskiej, bo jej nie ma w momencie, kiedy każdy telefon może być w ten sposób wykorzystany. Nie ma mowy o tajemnicy adwokackiej. Także każdy z nas, dziennikarz, polityk, sądzę, że nie tylko opozycji, bo ta, takie przypadki tego działania przeciwko politykom ze swojego obozu też oczywiście mogą być, ale ktoś, kto jest przedsiębiorcą, budowlańcem, nauczycielem, ja myślę, że to dosyć łatwo sobie wyobrazić, ponieważ mamy w tej przestrzeni publicznej od kilku lat do czynienia z, z, z ujawnianiem prywatnych rozmów, danych wrażliwych. No, ostatnia sytuacja tego absolutnie zinstytucjonalizowanego ym, ym, takiego hejtowania w Ministerstwie Sprawiedliwości, gdzie sięgano do tak zwanych zielonych teczek. No to proszę Państwa, no to te zielone teczki naprawdę są niczym w, w porównaniu z, z możliwościami systemu Pegasus. Także domagamy się od premiera jednoznacznej odpowiedzi i domagamy się również.
I zwracamy się do premiera, choć bez specjalnej wiary, że premier zechce się sprawą zająć. Natomiast zwracając się do premiera, chcę mu zwrócić uwagę na to, że on również może być obiektem tego rodzaju działań. Nie ma żadnego powodu, żeby wykluczyć, że również wewnątrz obozu rządzącego ten system jest stosowany do inwigilowania polityków.
Kilka miesięcy temu słyszeliśmy o tym, że prezydent z premierem porozumiewają się popularnym komunikatorem, popularnym szczególnie w ostatnich dniach, bo różne hejterskie gangi w ramach PiSu właśnie tym komunikatorem się posługują. Więc premier też powinien zadać sobie pytanie, czy jest bezpieczny i czy oddanie tego rodzaju niebezpiecznych narzędzi w ręce ludzi, którzy są maniakami inwigilacji, maniakami podsłuchiwania, jest działaniem racjonalnym. Ale żeby nie tylko na barkach premiera składać tę odpowiedzialność, zamierzamy również z panią przewodniczącą zwrócić się do Rzecznika Praw Obywatelskich, pana Adama Bodnara, uważając, że mamy do czynienia z podejrzeniem bardzo poważnego naruszenia praw obywatelskich i będziemy prosili go jako praktycznie ostatnią niezależną instytucję, niezależną od PiSu instytucję, o działanie w tej sprawie. Sprawa ma charakter fundamentalny i mimo że cztery lata rządów PiSu oswoiły nas z tym, że nie ma miesiąca bez nowej afery, bez nadużycia władzy, bez skandalu, z całą odpowiedzialnością chcemy Państwu powiedzieć, ta sprawa jest niesłychanie poważna i przez Koalicję Obywatelską będzie traktowana i przed wyborami, i po wyborach, i do pełnego wyjaśnienia tej sprawy i ukarania odpowiedzialnych z ogromną determinacją.
Na koniec mogę powiedzieć tak. Panie premierze, jeżeli pan myśli, że jest pan bezpieczny używając komunikatorów, które, które szyfrują wiadomości, to mam dla pana złą wiadomość, dlatego że system Pegasus jest tak doskonały, że wyłapuje te wszystkie informacje przed zaszyfrowaniem. Tak naprawdę nie ma przed tym systemem ucieczki, nie ma też żadnej możliwości, żeby zobaczyć, czy ten system na przykład przeciwko panu, czy też przeciwko któremukolwiek z nas został użyty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To czy mogę zadać pytanie? Bo ja chciałam zapytać o tą wczorajszą decyzję pana Grzegorza Schetyny, że teraz to jednak pani marszałek Kidawa-Błońska będzie tym kandydatem na e, premiera.
Oczywiście.
Skąd taka decyzja i czy to na to nie miała wpływu chociażby jakaś agencja, media pisały o tej agencji z Izraela, która doradzała o tym, żeby Grzegorza Schetynę schować w cień. I czy, też, czy to też nie jest oszustwo wyborcze? No bo do tej pory wyborcy byli przekonani, że Grzegorz Schetyna jako lider będzie startował z Warszawy, a tu się jednak okazuje miesiąc przed wyborami, że Wrocław, a nie Warszawa.
No byłoby jednak bardzo powierzchownym działaniem uznawać, że Koalicja Obywatelska i jej liderzy podejmują decyzje w oparciu o jakieś badania. One są oczywiście ważne, Każda partia czy każda organizacja ich używa. Natomiast to jest decyzja, którą podjął przewodniczący Schetyna. Mówił o powodach tej decyzji, o swoich rozmowach w całej Polsce. Mi też mówił o swoich długich rozmowach z panią marszałek Kidawą-Błońską, więc tutaj dokładnie między nimi to się rozegrało i absolutnie w tej decyzji nie ma w moim przekonaniu najmniejszego elementu jakiegoś zwodzenia wyborców. Listy były rejestrowane do wczoraj do północy. Komitety miały pełną swobodę zmiany i uważam, że taka zmiana, w której pani marszałek Małgorzata Kidawa-Błońska jest liderką listy w Warszawie, a Grzegorz Schetyna jest liderem listy w bardzo ważnym i swoim rodzinnym mieście Wrocławiu, jest absolutnie naturalna. Także sądzę, że podjęliśmy absolutnie właściwą decyzję. Decyzję, która mamy już perspektywę doby od tej decyzji, jest bardzo dobrze przez wszystkich przyjmowana i mamy nadzieję, że ten styl, który Małgorzata Kidawa-Błońska wnosi od lat do polskiej polityki, przyjmie się też i u innych, tak? I że będzie mniej złych słów, złych wypowiedzi, ataków, a więcej, a więcej dialogu. Taka jest istota tej decyzji.
Ja mogę tylko dodać, od trzech tygodni jeżdżę po okręgu swoim i nawet zwolennicy PiSu podchodzą do mnie i mówią, mamy dosyć agresji, mamy dosyć podziału, mamy dosyć tego napięcia, które nam od czterech lat towarzyszy. Ja nie mam żadnych wątpliwości, że akurat Małgorzata Kidawa-Błońska jest tą osobą, która tonuje emocje, a, a nie wzmaga, więc uważam, że oprócz tego, że jest kobietą, co z punktu widzenia obecności kobiet w polityce wydaje mi się bardzo ważne, no to właśnie jest tą osobą, która łączy, a nie dzieli i marzy mi się sytuacja, w której ta jej równowaga, rozsądek i takie zawsze dążenie do pogodzenia różnych racji przeważy i różni mężczyźni, również z PiSu, jakoś będą się potrafili w tym odnaleźć.
To jaka wtedy będzie rola Grzegorza Schetyny, jakby Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska wygrała? To będzie Grzegorz Schetyna zarządzał z tym jego, w cudzysłowie, siedzeniem?
Miałem okazję już, już o tym mówić środkom masowego przekazu. Małgorzata Kidawa-Błońska nie jest malowanym, udawanym kandydatem. Kto ją zna, myślę, że większość z Państwa ją zna długo i dobrze. Jest osobą absolutnie samodzielną, którą nikt nie jest w stanie sterować. Także Grzegorz Schetyna pozostaje liderem i Platformy Obywatelskiej, i Koalicji Obywatelskiej, natomiast naszym kandydatem na premiera jest Małgorzata Kidawa-Błońska i my w Platformie Bardzo dokładnie rozumiemy, też mając doświadczenia przecież rządowe, pani minister Kluzik-Rostkowska i ja, że wiemy, co to znaczy premier, minister, marszałek Sejmu, prezydent.
Minister finansów też.
To nie jest tak, że wchodząc przez osiem lat w skład trzech rządów Platformy Obywatelskiej, była jakaś centrala partyjna, która tutaj tymi ludźmi sterowała, więc wróćmy do takiej normalnej, demokratycznej polityki, gdzie marszałek jest marszałkiem, premier jest premierem, prezydent jest prezydentem. Nie potrzeba Polsce i szkodzi Polsce system, w którym pierwszy sekretarz K C o wszystkim decyduje. Już to przeżywaliśmy i od trzydziestu lat cieszyliśmy się innym systemem, a teraz to niestety wróciło. Podstawową zdolnością każdego polityka, każdego obywatela, dziennikarza, każdego, który gdzieś funkcjonuje, powinna być zdolność do mówienia nie. I ręczę Państwu, że marszałek Kidawa-Błońska potrafi powiedzieć nie Grzegorzowi Schetynie, nie powiedzieć nam, jeżeli ma inne zdanie i na tym to powinno polegać, więc analogii tutaj nie ma żadnej do premier Szydło, która jak pionek została na szachownicy przesunięta z B dwa na B sześć, nawet się nie obejrzała, bo rano kwiaty, okrzyki Beata, a wieczorem już był nowy premier.
Stąd właśnie moje pytanie, bo Grzegorz, sam Grzegorz Schetyna kiedyś z mównicy sejmowej krzyczał, żeby to Jarosław Kaczyński w końcu stanął na czele rządu, a nie zarządzał z tylniego siedzenia.
No, gdyby Jarosław Kaczyński, gdyby Jarosław Kaczyński skierował na premiera osobę podmiotową i samodzielną, to by nie było tego problemu.
To trochę analogiczna sytuacja może być.
Już raz skierował, pamiętają Państwo premiera Kazimierza Marcinkiewicza, który okazał się samodzielnym premierem i przestał być premierem w ciągu jednego dnia, kiedy się Jarosławowi Kaczyńskiemu wydało, że nie jest w stanie nad nim w całości zapanować. Także Małgorzata Kidawa-Błońska jest samodzielnym politykiem, który gotowy jest wziąć odpowiedzialność za każdą funkcję i pamiętamy, gdy była marszałkiem Sejmu, absolutnie według własnego uznania tę funkcję sprawowała i sądzę, że nawet politycy ówczesnej opozycji, a dzisiejszego obozu rządzącego żadnego zarzutu wobec niej nie mogą sformułować. Natomiast wszyscy nominowani przez PiS niestety są skażeni nadmierną dyscypliną i lękiem przed prezesem. Obserwowali to państwo tutaj w Sejmie, do czego prowadzi niesamodzielny polityk, do przeganiania dziennikarzy, do sprawdzania bagażników, do zagradzania wszystkiego. No to już była kulminacja i zasłaniania się kotarami, chodzenia ze strażnikami po Sejmie. No to, to była kulminacja niesamodzielnego polityka. Więc porównajcie państwo marszałka Kuchcińskiego do marszałek Kidawy-Błońskiej.
To ja mam jeszcze ostatnie pytanie o pana posła Brejzę, bo wychodzą na jaw kolejne zeznania, w których pojawia się po raz kolejny jego nazwisko i mówią Urzędnicy, że to właśnie on miał kierować tym Wydziałem Hejtu w ratuszu w Inowrocławiu. Czy poseł Brejza poniesie w związku z tym jakieś konsekwencje, czy, czy, czy nie? Jak Platforma Obywatelska postrzega ten problem? Czy jest w ogóle problem?
My ten program, my ten problem od początku widzimy tak samo i mimo prób zaciemnienia tego obrazu sytuacja wygląda tak, że główną kobietą, która dzisiaj ma kłopoty z powodu tego, co, co w przeszłości robiła ratuszu, w ratuszu, jest kobieta związana z PiS-em i wszelkie próby odwrócenia tej sytuacji i skierowania świateł na, na Krzysztofa Brejzę są absolutnie nieporozumieniem i traktujemy to jako atak na Krzysztofa Brejzę, dlatego że jest politykiem Platformy Obywatelskiej, dlatego że, że jest szefem, że jest szefem naszej kampanii. No, ci, którzy zawinili, ci, którzy w tej chwili próbują przerzucić winę na innych, no, powinni posypać głowę popiołem, a nie próbować absolutnie manipulując rzeczywistością przerzucać winę tylko dlatego, że nazwisko Brejza w kręgach rządowych budzi takie emocje i po prostu elektryzuje wszystkich. Sto, stoimy murem za Krzysztofem Brejzą, tak.
Czyli dla Państwa nie ma problemu.
Pytam jeszcze o Pegaza. Biografowie Roberta Maxwella wskazują, że w latach osiemdziesiątych omijając embargo, on sprzedał ówczesnej ekipie generała Jaruzelskiego taki system, który pozwalał na inwigilację opozycji poprzez łączenie dostępnych danych o obywatelach. W istocie się okazało, że z tego systemu również zachodnie służby specjalne korzystały, z które się dowiadywały wiele właśnie o działaniach ekipy rządzącej. Z tego, co Państwo tutaj mówiliście, to, to jak rozumiem, z Pegazem może być podobnie, że on może być, że beneficjentem stosowania Pegaza może być nie tylko ten, kto go kupił, tak?
Tak, wspominała o tym pani przewodnicząca. Wczoraj pułkownik Reszka o tym bardzo wyraźnie mówił, bo zajmując się zawodowo tą sprawą jako ekspert, zwrócił uwagę na wypowiedź przedstawiciela izraelskiej firmy, która miała ten system dostarczyć, że co jakiś czas ta firma dokonuje audytu systemu, więc kto zna tego rodzaju systemy związane w ogóle z bezpieczeństwem czy systemy militarne, ten wie, że często jest tak, że ktoś pozostawia w swym ręku pewne kody źródłowe, pewne elementy, które pozwalają mu nawet w sposób niezauważony dla użytkownika, który go kupił, ten system kontrolować i korzystać z tych danych. W tym przypadku zostało to potwierdzone, więc tym bardziej jest to niepokojące, tym bardziej jest to poważna sprawa. To jest ten wątek, o którym też pani poseł Kluzik mówiła. Czy ten system został certyfikowany przez odpowiednie władze w Polsce? Przecież Nie można w Polsce żadnego systemu telekomunikacyjnego używać bez certyfikacji bądź cywilnego regulatora, bądź Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, więc ta sprawa może być taka, że dziś widzimy ten wierzchołek góry lodowej, natomiast mamy do czynienia z ogromnym nadużyciem, wielopiętrowym nadużyciem prawa i zagrożenie bezpieczeństwa narodowego przez to, że gdzieś zagraniczna firma, kto wiemy, kto ją tak naprawdę kontroluje, może dysponować dowolnie danymi Polaków. Także sprawa jest absolutnie poważna, niepokojąca i dlatego ją podejmujemy i dlatego też mocno apelujemy do państwa dziennikarzy, bo uważamy, i mówiłem o tym na podstawie jakich przesłanek, że obok polityków opozycji to państwo dziennikarze są głównym obiektem tego typu inwigilacji prostej, bezszelestnej i poza wszelkimi normami prawa.
Dziękujemy.
Przecież jest jasne, że za granicą będą inwigilować. Przecież firma, która to